Witam Państwa serdecznie, dzień dobry. W kolejnym filmie chciałem Państwu zaprezentować pistolet do czyszczenia laserowego Gravostar Laser Cleaner CL300. Ze względu na dużą ilość zapytań zdecydowaliśmy się ten film Państwu pokazać, ponieważ otwieranie takiego pistoletu przez użytkownika jest wysoce niesugerowane, a tutaj macie Państwo możliwość zapoznania się troszeczkę z tą fajną, nową technologią. Oczywiście na rynku są dostępne pistolety różne, droższe, tańsze, lepsze i gorsze, ale nie przejmujcie się Państwo, jak kupicie te gorsze, zawsze można je wykorzystać, będą długo służyć, na przykład jako podstawka pod lodówkę. Z tej strony widzicie Państwo światłowód. Ten żółty przewód, bardzo gruby, to jest światłowód, którym światło doprowadzane jest z głowicy laserowej. Ale tak naprawdę ten światłowód jest bardzo cienki, bo to, co Państwo widzicie tutaj, to jest jego pancerz. Pancerz zrobiony jest po to, żebyście Państwo nie uszkodzili tego światłowodu, kiedy pracujecie nim. I oczywiście on jeszcze będzie w tym miejscu zabezpieczony, peszel, specjalny kaptur, to wszystko będzie zamknięte. No, wykorzystujemy po prostu moment, że pistolet jest jeszcze nieskończony. To przykład zazbrojonego światłowodu, elektryki. Dodatkowo jest specjalna otulina z rzepami, na końcu peszel i wzmocnienia. Nie wiadomo, dlaczego część klientów praktykuje chodzenie po światłowodach, a to jest dosyć niewskazane, stąd tak duża otulina. Tutaj światło wchodzi do takiego metalowego elementu, który też na końcu ma optykę. To jest tak zwane złącze QBH, które jest takim szybko złączem wpinany w ten element. Te elementy, które znajdują się tutaj, to są gniazda zakończone też optyką z drugiej strony. One spełniają różne funkcje. Może być to kolimator, może być to beam expander, czyli takie optyczne urządzenie, które zwiększa średnicę tego światła, co ma potem wpływ na sposób ogniskowania tego światła. Ale to jest pomijalne, bo dla potrzeb tego filmu chcieliśmy tylko pokazać, że światło wpada do systemu lusterek. I akurat ten pistolet posiada dwa ruchome lusterka, ja je za chwileczkę zaprezentuję, i silniczki również dwa, które sterują tymi lusterkami, a czarne przewody, które tutaj się znajdują, idą potem do komputera sterującego, który rysuje odpowiednie wzory i załącza i wyłącza według tych wzorów światło. To jest soczewka, a w tym miejscu znajdują się lusterka, które odpowiednio odbijają światło. Mechanizm działania jest bardzo podobny do lasera grawerującego. Natomiast główna różnica jest taka, że ten system przenosi znacznie więcej mocy. W przypadku laserów grawerujących moc, którą transmitujemy przez ten układ, to jest około 30 W, najczęściej 50, 20, 15. Ten pistolet transferuje około 300 W, a posiadamy takie w ofercie, które przez układ optyczny przerzucają około kilowata. Dlatego też bardzo istotnym jest odpowiedni sposób chłodzenia tego pistoletu, ale układ chłodzący zaprezentuję Państwu na kolejnym filmie z największą przyjemnością. Zaznaczam, że ten pistolet nie jest jeszcze gotowy. Tutaj musimy oczywiście oprzeć troszeczkę elektroniki i jeszcze zabezpieczyć go odpowiednio. Gorąco Państwu nie polecam otwierania takich pistoletów w warunkach warsztatowych, ponieważ może się to skończyć, no tak jak tutaj w tym przypadku mamy końcówkę QBH, na końcu jest optyka. Jeżeli Państwo tą optykę zabrudzicie, a naprawdę zabrudzenie optyki lasera to jest jeden, Państwo tego nie widzicie, ale ja mam w tej chwili przygotowane specjalne środowisko, żebym ten film mógł nagrać i nie wdmuchnąć żadnego brudu do środka, ale jeden mały pyłek z powietrza, jeśli osiądzie na końcówce, to po pewnym czasie zrobi taką malutką dziurkę. Nie wiem, czy będzie widać. Posiada taką mikro, mikro dziureczkę i ta mikro, mikro dziurka, ona po pewnym czasie zamieni się w większą dziurkę, jeszcze większą dziurkę, a na końcu nastąpi spalenie światłowodu i uszkodzenie tego urządzenia. Dlatego jak Państwo pragniecie coś naprawiać ze światłowodami, polecam wezwać serwis. Jesteśmy do Państwa dyspozycji, przyjedziemy, sprawdzimy, naprawimy urządzenie i będzie wszystko w porządku. Otwieranie tego rodzaju optyki, tak jak powiedziałem, no niezbyt dobrze jej służy. Co interesujące, budowa takiego urządzenia to jest około 400 godzin, ale rezultat mogą Państwo zobaczyć i jest naprawdę przepiękny. Zardzewiały kątowniczek i bardzo proszę. Koniec. I gotowe. I jeden z moich ulubionych trybów. Prawda? I nagle okazuje się, że 300-watowy laser działa lepiej niż 2 kW. Cyk i gotowe. Pozdrawiam serdecznie Państwa.